W tym roku UKS Siódemka Bielawa obchodzi wyjątkowy jubileusz, 10. urodziny swojej działalności. Przez dekadę klub stał się ważnym ośrodkiem sportowym w regionie, kształcąc młodych zawodników i promując zdrowy styl życia.
W tym roku świętujemy wyjątkowy jubileusz, mianowicie dziesięciolecie działalności naszego klubu Siódemka Bielawa. To dekada pełna przede wszystkim ciężkiej pracy, mnóstwa sportowych emocji, niezliczonych treningów, turniejów, meczów i co najważniejsze setek radosnych i uśmiechniętych dzieci. Od samego początku naszym celem było stworzenie bezpiecznego, przyjaznego i profesjonalnego miejsca dla rozwoju najmłodszych, nie tylko piłkarskiego, ponieważ staramy się kształtować przede wszystkim osobowość, dopiero potem sportowca. Zależy nam, aby nasi podopieczni w przyszłości w dorosłe życie wchodzili zdecydowanie, pewni siebie i bez kompleksów. Dzięki zaangażowaniu trenerów, rodziców, wolontariuszy, partnerów udało nam się zbudować bardzo silną i zgraną futbolową społeczność, w której najważniejsze są takie wartości jak dyscyplina, wytrwałość, współpraca i oczywiście niegasnąca pasja do piłki nożnej.
Powiedz mi, co jest takiego fajnego w treningach tutaj, dlaczego warto tutaj przychodzić?
Bo wtedy można się więcej nauczyć.
Okej. Atak czy obrona? Gdzie wolisz grać i dlaczego?
Na ataku, bo wtedy można strzelać więcej bramek.
Messi czy Ronaldo i dlaczego?
Ronaldo, bo jest lepszy.
Bo moją pasją jest granie w piłkę i pan bardzo fajnie ćwiczy.
Wolisz grać w ataku czy w obronie?
W obronie,
Dlaczego?
bo fajniej się gra. Ronaldo dlatego szybszy może.
No bo lubię bardzo piłkę.
Lubisz bardziej piłkę. A powiedz mi, wolisz grać w ataku czy w obronie i dlaczego?
No bo jestem bardzo szybka.
Atak czy obrona?
Atak.
Messi czy Ronaldo?
Ronaldo.
Dlaczego?
No bo jest lepszy.
Z dumą obserwujemy, jak nasz klub się rozwija. Pamiętam, gdy zaczynaliśmy w roku 2015 od kilku chłopców, kilku piłek. Na ten moment zrzeszamy blisko 200 piłkarzy i piłkarek, zatrudniając do tego 7 trenerów. Bardzo chciałbym podziękować wszystkim dyrektorom, Bielawskich szkół, przedszkoli, władzom miasta, władzom powiatu za to, że są z nami od początku i wspierają naszą inicjatywę. Bez wątpienia ogromnym krokiem naprzód było nawiązanie współpracy partnerskiej ze Śląskiem Wrocław. Ta umowa stworzyła naszym zawodnikom i zawodniczkom jeszcze większe możliwości rozwoju. Nie sposób tutaj nie wspomnieć o naszych wychowankach, którzy już dziś reprezentują barwy Wielkiego Śląska. Są to Hania Wołczyk, Zuza Feret, Tymoteusz Sufin czy Michał Nowicki. Ich sukcesy są dla nas motorem napędowym, dużą radością i dowodem na to, że nasza praca ma sens. Choć świętujemy dekadę działania, nie zwalniamy tempa. Z dumą patrzymy wstecz i nadzieją w przyszłość. Przed nami kolejne wyzwania, cele, marzenia. Na pewno jedno się nie zmieni. Wiara w potencjał dzieci i młodzieży i miłość do piłki nożnej.
Warto przychodzić, warto się czegoś nowego nauczyć tutaj, potem dobrze grać na turniejach, w obronie. Po prostu lepiej gram i lepiej się czuję na obronie. Ronaldo, bo bardziej mi się podoba jego styl gry.
No ćwiczymy, strzelamy bramki i na końcu mecza gramy.
Wolisz grać lepiej w ataku czy w obronie?
W ataku.
Dlaczego?
Bo mi się fajnie gra na prawej albo na lewej, albo na ataku. Ronaldo.
Dlaczego?
Bo on jakby ma dobre kiwki.
Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkie dziewczynki oraz chłopców w wieku od 4 do 15 lat na treningi piłki nożnej w UKS Siódemka Bielawa. Gwarantujemy przede wszystkim dobrą zabawę, profesjonalny rozwój, wykwalifikowaną kadrę trenerską i najwyższej jakości sprzęt sportowy.